Dam, da, dam, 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 da, dam, dam. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Wagner, Walkiria. Na żywo z The Metropolitan Opera. Już w tę sobotę. Zapraszamy również na retransmisję cieszącego się wielką popularnością spektaklu Carmen Bizeta z udziałem naszej Aleksandry Kurzak w roli Mikaeli.
Doux souvenir du pays, au souvenir chéri, au souvenir chéri, vous remplissez mon cœur de force et de courage. Au souvenir chéri, ma mère, je la vois, je revois mon village.
Wszystkie terminy i miejsca pokazów znajdą Państwo zawsze na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych.